Okej, to jest pierwszy taki mój materiał. Myślę, że nie ostatni. Mam taki setup, że ja pierdolę i się boję, że mi się wywali telefon, ale no jest dzisiaj wyjątkowa okazja, bo przyszła do mnie paczka z Japonii. O, mandarakę. Zamówiłem sobie jakieś tam pierdoły za grosze, które chciałem i nie sądziłem, że one będą tak tanie. Eee, ale dobra, pozwoliłem sobie już rozciąć, bo mam chujowe noże, nie mam tych tapeciaków ładnych, unboxingowych specjalnie. Eee, no i sobie zobaczymy, co tam sobie upolowałem. Mm. Pakowanie Japończyków jest gigakoksem, bo tutaj e, kartonik dostał mega po dupie. E, a tu chyba będzie wszystko git, z tego co widzę, w ogóle nienaruszone. Dobra, kartonem sobie później, nie wiem co zrobię z tym kartonem. Możliwe, że położę sobie na półeczce, żeby <laughs> był, było mandarakę, żeby wszyscy wiedzieli, że zamówiłem sobie coś z Japonii. Ale dobra, koniec pierdolenia. Eee, Shitchofu to jest pierwsza pozycja. I w sumie paradoksalnie, yy, paradoksalnie o tym dowiedziałem się niedawno i to jest dość świeże. No i chciałem sobie coś zobaczyć, czy, czy, czy faktycznie ten autor, bo był ostatnio jakiś materiał, z tego co pamiętam, właśnie na Archive. Archive się nazywa ten, ten kanał, gdzie pokazywali mangacy niezależni swoją rutynę pracy i jak to wygląda u nich. I właśnie był, było mówione o Shitchofu. No i co? Hmm. Artworkowo bardzo wygląda... Mam takie skojarzenia z y, Oshimim. Trochę, trochę nawet bardzo. Y, no jestem ciekaw tego. Właśnie widzicie, kurczę, że wszystko jest tak naprawdę cieniowane li-, lineworkiem. Y, I nie jest to jakoś wypełnione tekstem i właśnie na tym mi zależało, bo Trudno się robi e, z tym, co chcę przeczytać ostatnimi czasy. Bardzo mało rzeczy mnie e, interesuje i no, chciałbym sprawdzić niektóre rzeczy, które nie są po prostu przetłumaczone, więc zacząłem sobie od tego, co ma mniej tekstu, żebym nie musiał, oj, żebym nie musiał po prostu ślęczyć godzinami e, z translatorem, tylko po prostu sobie jakoś okej to przeczytać. A, dobra. Piękna okładka. I obi. Hmm. Nie powiem. Ciekawe. Dobra, wywalę to w pizdu. I ten karton w sumie tak samo. Nie wiem po co, po co to trzymam. E, następną pozy- pozycją to jest Atomic. E, Atsushi Kaneko. Jeżeli ktoś słuchał naszego podcastu przynajmniej raz, będzie wiedział, kto to jest. E, na pewno przy, po ostatnim odcinku, e, gdzie mówiłem o Wet Moon, czyli e, mandze tego autora. E, ogólnie zajebista sprawa jest z obwolutą, która jest plastikowa. E, ta manga chyba jest z dziewięćdziesiątego któregoś roku, znaczy to jest e, zbiór shortów, nie? E, I spójrzcie na styl, właśnie. E, jak wspominałem kiedyś, właśnie u, efekt trzy D, e, jak wspominałem kiedyś, e, Atsushi Kaneko jest, jakby to powiedzieć, e, gościem, który nie za bardzo czytał mangi tak naprawdę i jego kreska tak naprawdę jest takim połączeniem e, Daniela Clowesa i Charlesa Burnsa, e, który, jak wiadomo, zrobił Black Hole, a Clowesa chyba nie muszę wspominać, bo raczej ludzie kojarzą, a jak nie kojarzą, to sobie, nie wiem, a przeczytajcie a, mojego ulubionego Davida Boringa, albo to bardzo znane, które ma lepszą adaptację filmową, czyli sami sobie dopowiedzcie, albo sami sobie poszukajcie, żeby was po prostu jakoś... O, kojarzycie? Tak jest. Polański płakał, jak go spot-, spotkał, nie spotkał, albo spotkał jego ofiarę. Dobra, e, mega super. I też widzicie, nie, nie, nie ma to za dużo tekstu. Zaraz zobaczę w sumie, który to jest rok i czy to jest pierwszy, pierwszy print.
dwa tysiące jeden. Hmm. A reszty nie rozumiem. Dobra. Atomic. No i ostatnia rzecz, bo w sumie te zamówienie było trochę, trochę na test, trochę, trochę, trochę chciałem sobie potestować, czy, czy Mandarake daje radę. O! I tutaj mamy magazyn dwa tysiące szesnastego roku, gdzie wychodził jeszcze Billy Bat. Nie wiem, który to jest zeszyt. A, zaraz sobie musiałbym zobaczyć. O! O, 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 o. No nie rozumiem. Ni chuja nie rozumiem. A, ale prawdopodobnie os-, pra-, prawdopodobnie już, już końcówka to była wtedy Billy'ego Bata w dwa tysiące szesnastym, to się już kończyło. Musiałbym, ale nie chcę spoilerować, kurwa. Dobra, jakoś to omińmy. Kolejne, kolejna manga, której nie kojarzę, ale ma ciekawy styl. Nie powiem, że nie. Okej. Co tu mamy dalej? Trochę poświęćmy więcej czasu, bo tutaj jest jednak więcej rzeczy. Mm. No fajnie, fajnie. To wygląda trochę ohydnie, a trochę tak śmiesznie, nie wiem. Trochę mam vibe, e, z patusami, z jebusami, spójrzcie. Irokezik. Hmm. Jakaś manga sportowa o baseballu. No super, super. Konkretnie mnie to nie obchodzi. Ale o, no cóż to. Tutaj mam vibe trochę. Hmm. Shima Kosaku. Nie znam, nie znam, ale mam trochę vibe'u. E, ostatnio czytałem e, Taniguchiego e, Zo zimą? Zo zimą, tak. I, i, i przy każdym rozdziale e, właśnie była e, podobny koncept i podobna w sumie, no wiecie, starszy pan albo pan, e, jakaś nostalgiczna miejscówka w szaliczku, e, trochę, trochę vibe'u do Taniguchiego. E, ale widzę, że Filisuwa. Opierdalają sera. E, ale jakość papieru typu chujnia. To, to się da czuć pod palcami, jakie to jest cienkie wszystko. Tutaj sobie ktoś opierdala. O! Spójrzcie, jaką zajebistą ma Piżamkę chłopaczyna. A, a tutaj w sumie bardzo mi się kojarzy z Ebisu. Pits of Hell był taki ko- gościu. Jak ktoś ma Discorda, to na miniaturce mam bardzo podobnego gościa. W sumie też widzę podobieństwo, które jest na wyrost, bo nie jestem człowiekiem, który znajduje pięć prawd w jednym kadrze. Pozdrawiam, Fafnir. Kolejna sportówka. Oczywiście baseballowo. No tutaj chyba bardziej, bardziej nie na serio, bardziej prześmiewczo. Dobra, skip, skip, skip. O, tutaj jest jakiś kurwa lovelasik. O, wow. No nie wiem, nie wiem. Nic nie kojarzę. Nic nie kojarzę z tych tytułów poza Billym Batem i w sumie kupiłem tylko dla Billy'ego Bata, bo chciałem mieć magazynik. O, jakaś kolorowa strona. O. Dodatek do ryżu. Przy wypłacie był. O, lensy sobie założyła. Hmm. Nie chcę być taki, jakby to powiedzieć, a, seksistowski, ale zgadując po kresce, jaka jest delikatna i oszczędna, wydaje mi się, że to rysowała jakaś kobitka, ale może nie mam racji, może nie mam racji. Tutaj jakiś kurwa pokrak. Eee... O! To strasznie mi się kojarzy z gościówą od Marcowego Lwa. Może to ona? Może nie. Nigdzie nie widzę gdzieś po... Nie, nie widzę. Nie widzę. Sora. Nie powiem wam, czy, czy miałem rację, czy nie miałem racji. O, tutaj jakaś Yonkoma? Hmm. Też nie kojarzę. Też nie kojarzę. Nie wiem, w sumie napiszcie w komentarzu, czy w ogóle kojarzycie coś poza, poza Billym Batem z tego magazynu, bo jestem ciekaw, czy jestem jedyny taki ignorant, czy, czy faktycznie o, te magazyny są przepełnione shitem albo rzeczami stricte nieimportowymi, eksportowymi, jak zwał, tak zwał, eksportowymi, Boże. A kolejna rzecz, której nie kojarzę, wińsko pite. Hmm, albo szampan? Nie mam pojęcia.
Żarcie. Chujowa kreska, bardzo mi się nie podoba. Albo w sumie to mi się podoba. No, ale design mi się nie podoba. Jest strasznie kartunowy, ale nie tak kartunowy, jak lubię. Eee, chlańsko. Jakiś przepis kulinarny, zajebiście. To chyba kojarzę. To chyba kojarzę. Albo mi się tak wydaje. Dobra, dobra, kończmy to kartkowanie, bo mnie już boli ręka. W sumie jest w chuj tych stron na turbo cienkim papierze. O, tutaj jest zajebiście dużo dialogów. E, to znaczy, że może być fifty fifty, albo jest to fajnie poprowadzone dialogowo, nie powiem wam, bo ni chuja nie rozumiem. E, albo jest po prostu obsrany tekstem i jest gównem. fifty fifty, jak w życiu. E, kolejna rzecz, kolejna rzecz. Tutaj widzę Han Solo, tylko po japońsku, kobicina z cycem. E, ha, ha, ha. No fajne, fajne. Nie, no nie fajne. Nie wiem. O, albo w sumie fajne. Gdzie ma łeb? A, kukła? Who knows? Kolejny. O! Cóż to jest? To akurat mi się podoba. To akurat mi się podoba. E, w Underground Japan był chyba jeden mangaka albo mangaczka, która miała bardzo podobny, podobny styl. E, dobra, kończymy to w pizdu, nie? Całość, całość. Okej. To też wygląda całkiem spoko. No i koniec. No i koniec. No i koniec. Okej. W tym magazynie, bo to chyba jest Morning, yy, od Kodanshy, yy, wydawano, albo dalej wydają, um, Planet of the Drugs, który chciałem kupić. Zapłaciłem za to dwieście jenów, czyli w chuj mało siana, paradoksalnie. Za to zapłaciłem pięćset jenów, ale no tutaj, no nie wiem, no tutaj ta jakość papieru już jest bardzo, no jest gruby ten papier. Porównałbym go do, kurwa, już, już nie wiem, nie wiem do czego bym porównał. Chyba do takiego, mm, angielskiego papieru, wizowego papieru, na pewno nie naszego papieru. Wolę w sumie ten angielski, jest bardziej przyjemny do, do czytania, jest lepszy dla oczu, bo ten odcień jest taki kremowy. Kurwa, ej, był taki youtuber, który robił dokładnie tak samo. A, tutaj grzbiecik. Bardzo ładny, będzie flex. A, jak zaprosisz sobie damę swojego życia, ona się patrzy na twoją e, szafeczkę, regalik, odpalasz jej winylka, ona patrzy, patrzy, o, jakieś krzaczki, o Jezu, jesteś international, kurwa, chłopie, masz siedemset pięćdziesiąt do flexu. Dobra, to chyba jest mój faworyt jednak. Tego jestem najbardziej ciekaw. Tutaj macie grzbiet. I chyba to wszystko. Chyba to wszystko. Nie no, na pewno to wszystko. Za to zapłaciłem czterysta pięćdziesiąt jenów, a za to chyba pięćset, jak wcześniej wspomniałem, więc za darmo. Nie no, kurwa, nie za darmo, ale dosyć tanio. Dobra, to chyba wszystko. Eee, powiedzcie, czy będziecie chcieli jeszcze, żebym coś nagrał. Mm, w sumie nie wiem, co ja pierdolę, e, bo to jest totalnie, totalnie na żywca. E, staram się jakoś e, nie zanudzać, ale kurwa, co ja pokazuję? Chyba, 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 chyba nic nam z tego nie zrobią, nie? E, staram się was nie zanudzać, ale też e, staram się coś mówić sensownie i składnie. Więc to tyle, moi drodzy. E, życzę wam e, udanego weekendu, bo nagrywam to w piątek, a pewnie wrzucę za pięć miesięcy. <laughs> Nie no, postaram się to wrzucić jak najszybciej. A, no i, no i siemano. Myślę, że następna paka będzie też z rzeczą Fafnira, którą chcę, a, i z winylami, które chcę, i z magazynami, które no już są bardziej vintage. siedemdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty ósmy Garo Magazine. I to wszystko. Dzięki wam, ludzie, i trzymajcie się zdrowo.